Kilka dni temu Putin dowiedział się o rzeczywistych zarobkach w Moskwie i nie mógł w to uwierzyć.
Уровень заработной платы по Москве.
сто сорок — сто шестьдесят тысяч рублей.
Да ладно, больше.
Не больше.
Да не, не. Средняя зарплата.
Да, средняя зарплата сто шестьдесят, да.
Ну тогда...
девяносто, план был сто восемьдесят. Мы выполнили.
Да, ну тогда выполнили, да. Тогда да.
No i oczywiście, jeśli on tak zdziwiony z tego powodu, że w Moskwie zarabiają sto tysięcy, sto sześćdziesiąt tysięcy rubli, to oczywiście dla niego jakby <laughs> byłoby szokiem, jeśli by on dowiedział się, ile zarabiają na przykład zwykłe babci, tam nie wiem, dziadki, ile oni mają emerytury i tak dalej. Z tego powodu, że on nie wie, możemy zobaczyć, jak oni żyją. Ja jeszcze kilka, nie pamiętam, lat temu chyba pokazywałem to, ale dzisiaj zobaczymy trochę więcej tego materiału. Na przykład, na przykład tu pani, która pracuje w sklepie, wyszedła, no i jak zawsze około, obok śmieci, obok śmieciarni stoją babci i tu babka, babcia taka z reklamówką ze sklepu Pięcioreczka, czyli jak Biedronka, stoi i czeka. No i babcia oczywiście, wydaje mi się, tu nie po, nie po raz pierwszy stoi i czekała na coś, co ona dostanie od e, pracowników tego sklepu, którzy wyrzucają śmieci. No i e, jajki dostała jakby w prezencie.
Там, или вот там. Там,
А как вам живется в путинской России, скажите, пожалуйста?
Нам живется хорошо. Мы получаем пенсию.
Это вот, это просроченную, да, продукцию дали?
Это вам живется плохо, потому что вы ходите, не работаете, а следите за другими.
Спасибо.
Господа, пятая колонна.
Państwo piąta kolumna, czyli oni tak zawsze mówią tam w Putin i tak dalej, że to jakby ludzie, czyli którzy pracują na zachód, po stronie Zachodu, ale żyją w Rosji i pomagają Zachodowi, dla Zachodu wszystko to, żeby tu jakby wiecie, zdestabilizować wszystko w Rosji, chociaż to po prostu pan podszedł do śmieciarni i zapytał, dlaczego to robicie, no jakby w sensie przeterminowane tam one produkty mają czy nie, bo w Rosji to wielki problem, bardzo wielki problem tego, że ludzie, babci, dziadki czekają obok śmieciarni, czekają bardzo rano, o szóstej rano, o siódmej rano, kiedy będą wyrzucać śmieci z pobliższych takich, wiecie, tam sklepów. Zazwyczaj to pięcioreczka. Jak powiedziałem, to tak samo jak Biedronka w Polsce.
I problem polega na tym, że oni nie mogą wyrzucić, w sensie oni nie mogą oddać to wszystko od razu obok śmieciarni. Powinny po pierwsze wyrzucić do śmieciarni, a potem babci mogą wziąć już z śmieciarni to wszystko dla siebie. Jeśli oni od razu mogą oddać, jakby w taki sposób będą oddawa- oddawali wszystkie te przeterminowane produkty, artykuły i jeśli babci będą to jedli i potem trafią gdzieś tam do szpitala z tego powodu, to oczywiście e, z względu na prawo to było zrobione przez ten sklep. Babci nie chcą w, tych, w tej śmieciarni coś, no jakby z, z śmieciarni to szukać w śmieciarni, bo w śmieciarni brudne i oni nie chcą tam coś szukać i tak dalej. A tutaj proszę bardzo, na walizku od razu jakby wszystko czyste, ale przeterminowane produkty, te artykuły spożywcy, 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 spożywki. <laughs> I oczywiście e, oni chcą od razu to dostać. I oni po prostu atakują tak mocno, że nie dają nawet te, tego szansu e, wyrzucić to do śmieciarni. Patrzcie. Babcie stoją, czekają i atakują. Widzicie? Tak mocno bardzo. Zaczynają tam coś szukać.
Посмотрите, вот в таком государстве мы живем. Пенсионеры разбирают просрочку из пятерочки.
No i w taki sposób. Ale on po pierwsze powinien, on tam jeszcze mówi, słuchajcie, no, da, no trzeba to wyrzucić mnie to wszystko. Patrzcie, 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 babcia nawet nie daje tego zrobić. Druga też nie daje, patrzcie. Nawet tam, tam że, że w ogóle tam co, nic nie było, ale nie, coś, coś tam było, jakiś soczek czy co. On, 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 oni nawet to nie dali zrobić. I to, i to zazwyczaj po prostu, wiecie, w dużych miastach, w Moskwie, w Sankt Petersburgu i w małych miastach też, bo to wielki problem. Na przykład, kiedy tu przychodzę tam, nie wiem, do jakiegoś Auchan, Auchana czy jakiegoś jeszcze sklepa, tam można zobaczyć taką, wiecie, półki z za chwilę już przeterminowanymi takimi produktami, w sensie z jedzeniem taki, który jeszcze chwilę i będzie to wszystko przeterminowane. Tak samo widziałem coś podobnego w Hongkongu. Sam kupowałem takie rzeczy i było jakby na przykład mięso tam za zniżkę pięćdziesiąt procent i tak dalej. Jakby kupowałem i smakowało super. Ale w Rosji takiego nie mamy. W Rosji nie mamy żadnych zniżek na to, że artykuł za chwilę będzie przeterminowany. Nikt w ogóle, żaden sklep takiego nie robi. W ogóle nigdzie nie znajdziecie tego.
Cześć wszystkim! Przeprowadziłam się do nowej dzielnicy i za każdym razem, gdy wyrzucam śmieci, spotykam wielu emerytów, babcie i dziadków, którzy w nich grzebią. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się tego zobaczyć, ponieważ nigdzie wcześniej tego nie widziałam. Przeprowadziłam się na drugi koniec miasta. Zrozumiałabym, gdyby w śmietnikach grzebali bezdomni, ale tutaj robią to emeryci. Czy możecie napisać w komentarzach, czy to normalne, czy nie? Czy w waszym mieście również zdarzają się takie sytuacje? Jestem tym bardzo zaskoczona. Byłam w szoku.
Каждый раз такое? То, то есть это вся просрочка, которая из магазина, да?
Ну хватит, я вам сказала, что
Давай. Я, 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 родная, не ругайся.
Я покинула.
Да.
Я вам сказала, отойдите.
Каждый раз такое, да?
Снимай, мне нравится. Да Путину пошли, как пенсионеры живут. Сынок, а может быть и ты так же будешь жить?
Да не дай бог.
Ой, колбаса у вас. Я... Может, и ты так будешь жить потом, когда дети уйдут из жизни.
Так я про вас ничего.
Правда?
Ну, честно, да.
Благодарю. После смерти сына, так...
Так я ж наоборот.
Так, теперь здесь. Ну, отойдите, все, все, отойдите. Вот так вот. Тележечку, да? Освободить тележечку?
И так происходит каждый день.
Tak samo już w poprzednim odcinku pokazywałem wam to, ale jeszcze raz chcę po pokazać taki moment, że w Tul, gdzie w Tule gdzieś tam, Tiumeni, był taki moment, kiedy ludzie w sieciach społecznościowych zaczęli pisać: patrzcie, patrzcie, tu człowiek, który walczył, weteran drugiej wojny światowej, ale on w ogóle nic nie dostaje i tak dalej, jakby żadnych, żadnych tych spożywek i szuka coś tam w śmietniku. No ale ten człowiek był człowiek, który otwierał tam, wiecie, zasoby jakieś, zaczęli tam szukać, nie, nie szukać, a dostawać w tym obwodzie i tak dalej. On był pierwszy, kto w ogóle to zbudował i po prostu walczył na drugiej wojnie światowej. Bo tutaj on pokazuje, że ma jakieś tam gramoty, certyfikaty i tak dalej. Jego, nie wiem, siostra chyba, ona mówi, że... A, niewiestka, czyli to nawet nie żona. Ona powiedziała, że no on ma wszystko, on ma, on szuka tam jakiejś rzeczy, części zamiany, ale nie jedzenie, jedzenie mamy. Oczywiście jakby to wszystko nagrywają tylko po to, po tym jak w ogóle wszystko, no znalazli go obok śmieciarni i telewizja przyjechała. I telewizja oczywiście pokazuje, patrzcie, proszę bardzo, wszystko, on tu normalnie mieszka i tutaj jakieś części zamienne dla swojego tego pałki tej, dla potyka swojego coś tam szukał. Tutaj pokazują lodówka, lodówka ma bardzo lodówki, dużo różnych jedzenia różnego i tak dalej. Jakby pokazują wszystko w porządku. A tu pokazują kobietę, która, wiecie, z centrum pom- pomocy mówiła, że pyta, pytali my go, potrzebują coś czy nie. On powiedział, że nie. Zapraszali go do naszego centrum, żeby on tam mieszkał. On powiedział, że on nie chce, no i nie możemy jakby nic z tym zrobić. Ale patrzcie, w jakich warunkach on mieszka, jak wygląda to wszystko, jego mieszkanie. Вот w taki sposób żyją weterani drugiej wojny światowej w Rosji. Zobaczymy jeszcze taki odcinek bardzo, bardzo, bardzo świeży. To był nagrany odcinek kilka dni temu, chyba trzy lub cztery dni temu.
Снимаешь?
Ну а мы поехали дальше. <laughs> Всем удачи. Очередь, да? Сейчас еще драться будут.
Ostatnia rzecz, e, też zapytali tu babci o Putinie, co ona myśli na, e, w ogóle, co ona sądzi o tym Putinie, o specjalnej operacji wojskowej. Ona też tu powiedziała.
Dzień dobry, a co tu robicie?
Szukam bogactwa, a co?
No, przecież jesteście dorośli, a zajmujecie się jakąś głupotą.
Jaką głupotą? Wszyscy tu coś zbierają, a tobie się nie podoba.
Rozumiem. A Putina lubicie?
Oczywiście, że lubię.
Szanujecie go, tak?
Tak.
A co chcielibyście mu powiedzieć? Możemy mu przekazać.
Komu?
Nie, Putinowi. Co byście chcieli mu powiedzieć?
A co powiedzieć? No on jest dobry.
Dobry?
Tak.
Rozumiem. A specjalną operację wojskową popieracie?
Jaką?
Tę, co jest teraz w Ukrainie.
Popieram.
Popieracie?
Moja córka wyjechała do Charkowa, mieszkała tam kilka lat, a teraz od czterech lat jej nie ma. Wnuka nie ma i jej nie ma, nie wiem gdzie ich szukać. Może ich tam zabili.
No, a jak uważacie, czy nasi tam zaprowadzą porządek?
Nie wiem, powinni zaprowadzić porządek.
Rozumiem. A tutaj wszystko wam odpowiada, tak?
Tak.
Rozumiem. Dziękuję.
Proszę bardzo. Cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. No i do zobaczenia jutro. Pa.